Witajcie ponownie. Dzisiaj tematyka, którą bardzo lubię, mam nadzieję, że Wy również, czyli tematyka szablonów, takich pomocników warsztatowych. I dzisiaj skupimy się na systemie Festool LR 32. Zapraszam. Przede mną już jest trochę porozkładane. Ja kupiłem ten zestaw w takim oto kartonowym pudełku, ale również on jest dostępny w normalnym systemerze. Powiem Wam, co wchodzi w skład tego zestawu. Główną, najważniejszą chyba częścią to są takie oto szyny perforowane. Ta jest długości 1400 mm i jest jeszcze dłuższa 2424. Tak zapamiętałem to o takiej długości, czyli ponad 2 metry 40 cm. I tutaj, jak widzicie, ona nie różni się zbyt wiele od tych szyn do zagłębiarek. Mamy wyfrezowane, wywiercone otwory i rozstaw tych otworów jest dokładnie 32 mm. To jest pierwszy element. Element numer 2 jest to taka oto płyta montażowa. Baza dla naszej frezarki, którą będziemy pracować. Tutaj montujemy frezarkę 1010 albo 1400. Kolejnym elementem są takie oto ramiona z przesuwanym pinem. Tutaj mamy też skalę. Zaraz zobaczycie po co. Co jeszcze? Jest taki oto element centrujący, który pasuje dokładnie w środek naszej bazy. Mamy też dwa ograniczniki. Takie oto dwa ograniczniki, które wsuwamy z jednej i z drugiej strony naszej szyny. Mamy też śruby mocujące. Te śruby są po to, aby zamocować tą większą frezarkę, czyli 1400. Ja skorzystam chyba z tej mniejszej, 1010. Mamy też dwa zaciski. W tym kartonie tych zacisków nie było. To mam z innego zestawu. I jeszcze w tym zestawie takim najbardziej bogatym, czyli właśnie kupowanym w Systemerze, mamy frez do zawiasów puszkowych 35 mm.
I są jeszcze takie oto frezy 5 mm. Ja mam jeden, ale w tym zestawie w Systemerze są dwa. Ja mam do otworów nieprzelotowych i jest jeszcze drugi do otworów przelotowych. I to jest wszystko, jeśli chodzi o zawartość tego zestawu. I pierwszą czynnością, którą musimy wykonać, to jest kalibracja tych oto ramion. Źle powiedziałem. Ramiona jeszcze za chwilę. Bierzemy naszą płytę bazową, zakładamy ją na szynę, wkliknę się gdzieś tam w ten otwór. I pierwszą rzeczą, którą musimy wykonać tutaj, jest zminimalizowanie tego luzu. Jak widzicie, płyta rusza się na samym tym wytłoczeniu naszej szyny. I aby to zminimalizować, czy też usunąć, w tym miejscu naszej płyty mamy takie tworzywowe dwa dociski, które dociskają to miejsce. Nie to, przepraszam, z tej strony. I wystarczy tutaj wziąć śrubokręt płaski w dłoń i troszeczkę to dokręcić. Oczywiście nie za dużo, bo jak za dużo, to tego nie założymy. Zobaczymy teraz. Jeszcze trochę. Kilka chwil i te ograniczniki mam ustawione. W tym momencie moja płyta się ładnie przesuwa i ten ruch jest, niepożądany ruch jest zlikwidowany. Jest wszystko w porządku. I teraz zajmiemy się kalibracją tych ramion. Co musimy tutaj zrobić? Na samym ramieniu mamy skalę. Na tym aluminiowym ramieniu mamy skalę i na tym plastikowym, przesuwanym elemencie również. Co musimy zrobić, to znaleźć 0 na jednym i na drugim elemencie i te zera zablokować między sobą. I kiedy mamy to dokładnie wykonane, możemy zabierać się do kalibracji. Poluzować muszę jeszcze tą śrubę tutaj u góry. I ostatnią czynnością będzie trafienie tym pinem w to wycięcie w mojej płycie bazowej.
Ok, mam to ustawione. Blokuję teraz tą śrubę z powrotem. Powinno być to tak ustawione, że tutaj to miejsce dochodzi na 0, a tutaj mamy jakieś 2-3 mm luzu. Mogę zluzować tą śrubę. Sprawdzamy, czy jest dobrze. Jest ok. I biorę drugi element. Dwa ramiona skalibrowane, czyli ta skala, która tutaj jest na tych aluminiowych częściach, jest ustawiona w stosunku do naszej bazy. I w sumie ostatnią rzeczą, jeśli chodzi o kalibrację, to jest zamocowanie naszej frezarki na tej stopie. Wezmę frezarkę, to będzie ta mała frezarka 10-10 w dłoń. I teraz właśnie jest nam potrzebny ten oto taki element centrujący. Tutaj w tej małej frezareczce jest taki plastikowy element zatykający jak gdyby to miejsce odciągu. Musimy to zdjąć. Mogę teraz włożyć i dokręcamy. Tutaj jakichś wielkich mocy nie potrzebujemy, nie potrzebujemy kluczy, wystarczy to zrobić ręką. I teraz nakładamy już na tą metalową bazę. Zarówno frezarka w tym miejscu posiada takie wycięcie i tutaj również ona występuje. Ustawiamy jedno nad drugim i teraz opuszczając naszą frezarkę muszę wycentrować. Ok, weszło. Blokuję moje dociski. Tu będzie widać, czyli ten pierścień idealnie trafia w środek tej stopy bazowej, która będzie jeździła po szynie. Możemy w takim razie zluzować wrzeciono i wyciągnąć ten metalowy pierścień z powrotem.
Wyciągamy. Założę z powrotem ten plastik do odciągu i zakładam już frez 5 mm. Frez zaciśnięty. Moja maszyna jest gotowa do pracy.